Cześć, z tej strony Zeusik, a tutaj film informacyjny, film informacyjny polega na tym, że pokażę Wam moje gry, w które pewnie prawdopodobnie pojawią się na seriach na moim kanale, więc tak. To co wszyscy... A, no to jeszcze przejdźmy. No to tak, Special Force Group 2 to jest podróbka CS na telefon, który już nagrałem pierwszy odcinek. Turbo League, czyli taka podróbka Rocket League'a na telefon, Minecraft też już nagrałem, Don't Starve Together, Pocket Edition, może nagram Plague Inc., na pewno nagram, The Last of Earth Survival też nagram, Geometry Dash też nagram, Angry Neighbor pewnie tak z dwa odcinki też nagram oraz Farming Simulator 18 też oczywiście nagram. Będę musiał rozstawić tę serię na całe wszystkie tygodnie. Na razie tak zacząłem prowadzić Special Force Group 2 oraz Minecrafta. Dodam też do tych serii, które teraz będę prowadził, to będzie tak. Dodam The Last Day of Earth Survival, też dodam do serii. Oraz jeszcze mogę dodać, no na razie nie. Na razie będę prowadził te trzy gry jako moje serie. Akurat przesyła teraz mi się odcinek z Minecrafta. Teraz tak, no. I te trzy gry będą pojawić się w seriach. Minecrafta już nagrałem. Pewnie jutro albo dzisiaj pojawi... Nie, dzisiaj pewnie jeszcze pojawi się odcinek z The Last Day on Earth Survival, więc serdecznie zapraszam. No i z CS-a tę podróbkę na telefon też nagram. Minecrafta też będę nagrywać, a potem w późniejszych terminach zacznę na przykład nagrywać, nie wiem, Turbo Liga, Plague Inc. Geometry Dash, a potem, nie wiem, Don't Starve, Angry Neighbor i ten. A potem możecie też mi proponować w komentarzach, jakie gry mam nagrywać, więc to jest wszystko. I na 10 subskrypcji, no nie, czekaj. Na 10 subskrypcji nagram odcinek z kamerką. Już będę nagrywać z kamerką, nie? I zobaczymy, jak Wam się to podoba, więc zapraszam. No, więc ja tylko czekam na te 10 subskrypcji. Pamiętajcie, kamerka, będę nagrywać z kamerką, jak widzicie tutaj jest i wystarczy, że kliknę i nagrywam z kamerką, więc do zobaczenia w późniejszych terminach, no do zobaczenia w późniejszych filmach, już niedługo, więc do zobaczenia.